Witamy na otwarciu Amfiteatru Narodowego ze składanym dachem!
Nikt nie rodzi się gladiatorem, ale każdy może nim zostać.
Nawet Herkules musiał czasem trochę popakować.
Wystarczy wstąpić do akademii.
Tymon! Masz się za kogoś lepszego? To jedyna prawdziwa szkoła gladiatorów w całym Rzymie! Niewielu z was dożyje egzaminów końcowych.
Plan zajęć jest napięty. Jak nie egzamin,
Ja mam zwolnienie z W F u.
to kurs wieczorowy.
Wszystko w porządku?
No na bogów, gdzie ty się szlajasz?
Zakochałem się w Lucylli.
Zwiększyć tempo!
Pukiego sandała?
Wynoś się z akademii i nie wracaj!
Włóż w to trochę serca.
Wow, koloseum.
By wspiąć się na szczyt,
Strzel sobie, będziesz silny jak byk.
Tymon musi zdobyć tajną broń.
Mam kogoś, kto ci może pomóc.
Musi stać się
Chcesz spuścić komuś łomot? Najpierw test refleksu.
twardy,
Daj na luz, co? Zaraz, a co ty?
sprytny
Umysł to twoja najgroźniejsza broń.
Niezła.
i gotowy na wszystko.
Przynieś wiadro wody.
Gorzej być nie może.
Ani słowa, szparki.
Start i gazu! Tak! Iha!
Najlepsi gladiatorzy z całego cesarstwa będą walczyć ze sobą tak długo, aż przy życiu zostanie tylko jeden!
Nic nie mówiłaś, że tylko jeden zostanie przy życiu.
Bo wtedy nie byłoby niespodzianki.
Haha!
Jak cię czas zacząć?
Uno, dos, tres, cuatro!
Tymon, uważaj!
I gaz do dechy!
Prawie jak gladiator.
Kubełek kurzych udek i sałatka cesarska.
No, wreszcie jakieś konkrety.
Prawie jak gladiator. W kinach od jedenastego stycznia.